Cześć, ja się dzisiaj z Wami witam nie z Melbourne, a z Canberry. To, co tutaj za mną widzicie, to jest australijski parlament. I rzecz, z której niewiele osób zdaje sobie sprawę, to jest to, że to Canberra, a nie Sydney jest stolicą Australii. Chociaż ja się w sumie temu wcale nie dziwię, ponieważ widok opery w Sydney jest chyba jednym z najbardziej rozpoznawalnych widoków na świecie. Ale również z tym wiąże się historia, ponieważ Melbourne i Sydney nie mogły się między sobą dogadać, które z tych miast zostanie stolicą. Dlatego ustalono, że stolica powinna się znajdować pomiędzy nimi. Wyszło jak wyszło, <laughs> ponieważ Canberra jest jakieś 2 godziny drogi od Sydney, a 6 godzin od Melbourne, czyli jednak jest nieco bliżej Sydney. Jednak Canberra jest zupełnie nowym miastem. Co może dziwić, mimo że Canberra jest miastem stołecznym, to jest jednym z mniejszych dużych miast Australii. Ma zaledwie 330 tysięcy mieszkańców, podczas gdy Melbourne i Sydney mają ponad 5-milionową populację.
Czyli to tak, jakby Warszawa kłóciła się z Krakowem, a stolicą został Radom. Ciekawe.
Canberra znajduje się w głębi lądu i nie posiada dostępu do morza ani oceanu, jednak nadrabia to jeziorami. Praktycznie każda dzielnica tutaj ma swoje jezioro, a tutejsi mieszkańcy lubią nad nimi spędzać czas. Jak sami widzicie, cały czas koło mnie ktoś uprawia jogging, ludzie jeżdżą na rowerach, hulajnogach. Na niektórych jeziorach nawet można popływać sobie żaglówkami albo kajakami.
Że też nasi posłowie jeszcze nie wpadli na pomysł, żeby przenieść Sejm na Mazury. Swoją drogą praca w takim miejscu to jeszcze praca, czy już rekreacja? Na szczęście w australijskiej stolicy są też miejsca, w których lepiej można skupić się na robocie.
Canberra ma zupełnie inną atmosferę niż Melbourne, jest tutaj dużo ciszej, dużo spokojniej. Oczywiście jest to spowodowane tym, że jest to dużo mniejsze miejsce niż Melbourne, ale to centrum miasta jest również dużo bardziej rozproszone. W Melbourne centrum miasta jest bardzo skondensowane. Tutaj zajmuje ono zdecydowanie większą powierzchnię. Zresztą sama Canberra jest dosyć rozproszona. Również zabudowa Canberry jest dużo niższa niż Melbourne. Tutaj budynki mają 20-30 pięter, podczas gdy w Melbourne 80 pięter. To jest budynek taki dosyć przeciętny.
Co ciekawe, choć Canberra jest ponad 1,5 raza większa od Warszawy, mieszka tu 4 razy mniej ludzi. Zresztą widać to gołym okiem. Tłoku nie ma.
I tak jak wcześniej wspominałam, Canberra jest miastem dosyć młodym, dlatego wszystkie stare i zabytkowe budynki mają tutaj zaledwie 100 lat. Jednym ze starszych budynków jest właśnie Melbourne Building, czyli budynek zbudowany na cześć Melbourne. Oczywiście jest również budynek na cześć Sydney.
Wiadomo, żeby się czasem ktoś nie pogniewał. Canberra była budowana od podstaw. Każda ulica jest przemyślana. Zadbano nawet o zieleń.